Raport Wyższego Urzędu Górniczego po marcowych wstrząsach w ZG Rudna.
Nie doszukano się po prostu związku z jakimś uchybieniem człowieka.
A także o tym, gdzie lubinianie w tym roku jeżdżą na wczasy.
Grecja też, no Tunezja też do tego może się zaliczyć.
Jest środa, 10 lipca, Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. KGHM będzie mógł kontynuować eksploatację na oddziale G3 Zakładów Górniczych Rudna, gdzie 19 marca doszło do jednego z największych wstrząsów w historii polskiego górnictwa. Taką opinię wydała Komisja Wyższego Urzędu Górniczego. Jednocześnie eksperci uznali, że wstrząs był sytuacją losową i nie była to wina człowieka. Do wstrząsu, a właściwie dwóch wstrząsów następujących po sobie doszło chwilę po godzinie 22. Trwały w sumie 4,5 minuty. Dziesięcioosobowa komisja Wyższego Urzędu Górniczego uznała, że wstrząs był sytuacją losową.
Zarówno jeśli chodzi o urządzenia pomiarowe, jak i wszelkie symptomy, które mogły poprzedzić ten wstrząs, jak i sposób prowadzenia profilaktyki. Także tutaj nie doszukano się po prostu związku z jakimś uchybieniem człowieka.
W wyniku tych wstrząsów blisko kilometr pod ziemią zostało uwięzionych 19 górników. Akcja ratownicza trwała około 8 godzin. Eksperci uznali, że ratownicy przeprowadzili akcję na najwyższym poziomie. Wszystkich górników udało się uratować. Po wielu miesiącach badań Komisja Wyższego Urzędu Górniczego wydała pozytywną opinię w sprawie dalszej eksploatacji w oddziale G3.
Trzeba po prostu zastosować dodatkowe zabezpieczenia. Do nich należy między innymi szczelanie stropów, odpowiednia regulacja ruchu załogi, jak i zbudowanie dodatkowej stacji, która będzie rejestrowała po prostu wstrząsy na powierzchni, albo ewentualnie skierowanie po prostu tej analizy do innej stacji, która by była czynna w pobliżu.
Ostateczną decyzję podejmie dyrektor Okręgowego Urzędu Górniczego we Wrocławiu i to on ostatecznie ustali warunki, jakie będzie musiał spełnić KGHM, by eksploatować tamten rejon. Ma on czas do 15 lipca. Kraje położone nad Morzem Śródziemnym są najlepszym miejscem na spędzenie wakacji według Lubinian. Mieszkańcy miasta najchętniej odwiedzają w tym roku Hiszpanię, Grecję czy Cypr. Wczasowiczów nie odstrasza również niestabilna sytuacja polityczna w Egipcie. Ten kraj podczas tegorocznych wakacji również odwiedzi spora liczba mieszkańców Lubina.
Mimo napiętej sytuacji w Egipcie lubinianie nie rezygnują ze spędzania urlopu w tym kraju. Zamieszki wpłynęły jednak na pracę biur podróży, które choć wciąż oferują urlopy w Egipcie, to zmieniają trasy części wycieczek.
Większość Lubinian zaplanowała swoje wakacje jeszcze przed pogorszeniem się sytuacji w Egipcie, ale W tej chwili nie ma jakiegoś zmniejszonego zainteresowania tym kierunkiem, zwłaszcza że zgodnie z naszymi informacjami oraz z tym, co mówią przedstawiciele Ministerstwa Spraw Zagranicznych, w kurortach nad Morzem Czerwonym nie ma żadnych problemów. Tam jest cicho, spokojnie. Egipcjanie, którzy tam mieszkają i pracują, wiedzą, z czego żyją, w związku z tym jest cicho. Nie jest zalecane oczywiście wyjeżdżanie na dalsze wycieczki do większych miast, nawet niestety do piramid, a także TUI odwołało wszystkie rejsy po Nilu.
Są wyjazdy do miejscowości turystycznych, normalnie odbywają się, można wypoczywać, jest pełni bezpiecznie i tak naprawdę tylko chwilowe zawieszenie wyjazdu do Kairu to jest jakikolwiek problem.
Niepewna pogoda, z którą dość często mamy do czynienia nad polskim morzem, sprawia, że na cel naszych wakacyjnych wypraw wybieramy kraje, gdzie słońce i wysokie temperatury mamy wręcz zagwarantowane. Są to m.in. Hiszpania czy coraz bardziej popularny Cypr Północny.
Grecja też, no Tunezja też do tego może się zaliczyć. Ogólnie kraje europejskie, Hiszpania, Portugalia też, Cypr w ogóle w tym roku jest takim hitem, mogę powiedzieć, Cypr Północny przede wszystkim.
Turyści, którzy za cel swojej podróży obiorą Hiszpanię lub Portugalię, zapłacą za tygodniowy wyjazd około 2000 zł. Jeśli chcemy zafundować sobie bardzo egzotyczne wakacje, na przykład w Indiach, musimy przygotować około 4,5 tysiąca.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.